Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jest to kolejny odcinek na tym kanale, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku wraz ze Szczypsonem zagramy w turniej o, o miano najlepszego piłkarza na świecie, ponieważ dzisiaj będziemy grać w gierkę z dzieciństwa. Na pewno grałeś w tą gierkę, co?
Grałem, ale niewiele.
Grałeś. Ja na każdej e, lekcji informatycznej muciłem w tą gierkę, więc zostaniesz dzisiaj zniszczony. Jest to gierka jeden versus jeden, taka piłkarska głowami, więc jest to na pewno śmieszne. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, łapka w górę, subskrypcja i co? Po prostu jesteś teraz zniszczony, tak?
Tak, jestem zniszczony, nie ma to tamto, kurczę, dobra, nie, ale ja, ja cię zniszczę, to w sensie jest, to jestem tego bardziej pewny niż, niż tego, że śniegu nie będzie w tym roku.
Jest, stary. Ta, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, click to player. Czekaj, bo tu jest stary, ja nie chcę być takim tym murzynem, czekaj, daj mi jakiegoś innego tam.
O, ale co, nie szanujesz?
No nie, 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 po prostu ja, ja chcę jak najbardziej mieć odwzorowanego się.
O, ja chcę takiego.
O, to jestem ja.
No to dobra. <laughs>
<laughs> Taki, e, taki blondynek. No i zaczynałem po prostu, ja nie wiem ile do ilu się tutaj gra, stary, to, to, to jest, to jest problem.
To nieważne, ja cię i tak zniszczę.
Ale ja jestem na lewo, ty na prawo i... D.
Łatwo.
Dobra, ale miałeś farta, to jest taki, wiesz, to jest taki początkowy, taki rozgrzewkowy, można byłoby powiedzieć. O, tutaj teraz ci wleci e, ofensywny punchline. O! O kurde. Super jump, ale kto ma tego super jumpa? Ja czy ty?
Piłka. <laughs>
<laughs> Nie no, nie, czekaj. No tu masz wielką bramę teraz, pa! Kurde.
Okej, okej, okej. Co?
Nie! Tak! O, jeden jeden, łatwo.
Kurde, jeszcze mały byłem.
Łatwiutko, łatwiutko, jest wyrównanie. Nie! Kurde, ale to jest taki fart.
<laughs> Łatwo.
To... Gierka, gierka. Podkręcona? O, ale obrona, obrona.
O, ale poszła petarda.
O! Jezus, jak to się dzieje?
Że co mówisz, że co? Że, że przegrany płaci tysiąc złotych tylko wygranemu, tak?
Jak to się dzieje? Jak to się dzieje? Jak to się dzieje? Jakie tysiąc złotych? Nie umawialiśmy się na żadne kwoty. Dobra, czekaj. No nie, ja tobie wystawiam. O! Patrz! <laughs> O, ale gol!
Kurczę, blisko było.
Nie, to była najpiękniejsza bramka dzisiejszego spotkania. Kurde. Nie, ja miałem małą bramkę!
No. <laughs>
Miałem małą bramkę i tak mnie strzeliłeś, kurde, miałem taką najmniejszą bramkę, jaką się dało. Co? Aha, bo to jest tak krótko ustawione. Dobra, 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 czekaj, trzeba time, daj, nie no time, tylko first to seven.
Łatwo.
O, do siedmiu bramek, dobra, lecimy. Weź, ja mogę być tym teraz. Ja, ja, ja się utożsamiam z takim ziomeczkiem. Dobra, teraz, teraz jesteś już po prostu porobiony. Do siedmiu gramy, więc tu łatwa sprawa będzie.
Kurczę, co?
Kurde, jaki, ale to, ale to jest...
To przecież...
Teraz. O, ale gol!
Kurde, nie doskoczyłem do tego.
That's right, boys. Dobra, to jest łatwiutkie już. Teraz to już pójdzie z górki. Jeszcze taki, wiesz, pierwszy rozgrzewkowy dałem ci wygrać tam, wiesz, tak na rozgrzewkę. O Jezu, co ty robisz?
O kurde, co ja robię?
Podkręcona, pyk, dwa zero. Co?
Nie, nie, nie.
Jeszcze raz. Teraz.
Co jest, kurde, ale nie, nie chciał mi kopnąć tej piłki.
O, ale dwa zero jest, jest. Co, coś nie chciało?
Nie, nie chciał mi kopnąć tej piłki.
No, nie, nie dogadałeś się ze swoim tutaj y, playersem.
O!
Kurde, to jest, nie wiem.
Gol! Minęło linię.
No, niby tak, ale kurde, taki, że tak powiem, fa, fa, fartownie strzelona brameczka. O, i teraz leciutko, patrz, o, ale z główeczki, to jest piękny skill, piękny skill i teraz.
Kurde no.
Na spokojnie.
Co? Dlaczego to poleciało?
O, <laughs> fakt, przytrzymałem.
O kurde. No nie, ale bo ja nie mogłem go zahamować w powietrzu.
Let's go, cztery jeden, cztery jeden. Ja się rozkręcam z każdą następną minutą. O nie. Ale ci miałem, miałeś tutaj dużego farta, ale jeszcze trzeba było, wiesz, taki profesjonalny pojedynek był albo w FIFA, albo w prawdziwym życiu by zrobić taką piłkę nożną, kurde, to by było dobre, taki pojedynek, jakiś tam rzuty karne albo coś, to, to by się, kurde... Ale tym się nie będzie dało strzelić, chociaż...
Kurde.
O, jak wepchnięty do bramy.
Ale to jest bez sensu, że nie można podskoczyć, jak sobie się ten...
Ale wepchnięty do bramy, po prostu z piłką. I teraz pyk. Myk. Jeszcze raz. O, jaki save.
Siocie.
I teraz, nie, nie, to się, ty już jesteś po prostu tutaj. Ja, jak się z tym czujesz? Jak się z tym czujesz, że dostałeś tutaj ofensywnego, ofensywne sześć bramek.
No spokojnie. Pierwszym wygrałem, jest jeden jeden dopiero.
Ofensywne sześć bramek, to jest koniec, bo to siedmiu.
O, dobra. No ale pierwszą wygrałem.
Dobra, dobra, no to, no to dawaj następną, mnie się bardzo łatwo teraz. Patrz, tu się da zmieniać w ogóle ten, boisko, czekaj. Jakie tu jeszcze masz do wyboru? Czekaj, poka. To może być powalone.
No, super.
Ale mi dałeś jakiegoś chiniola, kurde, nie, dobra. No jakiegoś afrosa mam tutaj, w sumie się utożsamiam z nim, bo też mam takie włosy. Kurde, tutaj od razu na tej mapce zapodałeś ofensywny strzał. Ale spokojnie, spokojnie. Gdyś to ja nie wiem, kto ma tego super jumpa, weź podskocz. Ty masz, ty masz wyższy.
No.
Możesz to wykorzystać. Nie!
Kurczę, co jest?
A miałeś super... O kurde.
O nie ma piłka.
Weź ty, weź ty strzel. <laughs> O, to będzie mega ciężkie. Ale wiesz, jak to będzie łatwo. Kurde. Jezus święty, no ale to już było takie, kurde, poodbijana piła. Dobra, prosta piła. Prosta piła, bomba leci, ty!
A bomba?
Ej, ciekawe co ta bomba robi, ale jest mało tych efektów w sumie, rzadko one się co pojawiają, więc... To ciekawa sprawa. Tam ci spadła bomba.
Tam bomba za mną poleciała.
Pa jak górą, pa jaki lob. Kurde. Jeszcze raz. Nie, no nie dało się, nie dało się tego wybronić.
<laughs>
Nie, nawet jakbym bardzo chciał, to nie dało się tego wybronić chyba. O!
Ale widzisz, ale to jest, ale to jest zbagowana gra.
O! Dwa! Dwa, dwa.
Ja nie mogę się ruszyć, nic nie mogę zrobić.
<laughs> Dwa, dwa, let's go. I teraz dołem. O! Kurde. Co to jest?
Gol to jest.
O! Ale obrona, widzisz to? Wiesz, tak ziomek nigdy... No, a tu chciałeś moją, moją taktykę tutaj e, przejąć, ale nie tym razem.
Ło.
Kto to jest, kurde?
Kibol.
Kto to kurde? Ale jak to zmyla w ogóle, to zmyla strasznie taki ziomeczek tylko kolejny.
Pięknie.
Łatwo.
Kurde, muszę się skupić, bo tamta, tamta gierka poszła tak łatwo, a tutaj... No nie, no jak to się dzieje? Jak to się... Trzy bramki w przeciągu, nie wiem, dziesięciu sekund. Jestem rozkojarzony. Nie. Dobra, jest łatwo.
Kurczę, poprzeczka.
O kurde! Ale to jest spowo- Nie, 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 tak, tak, tak to się nie może skończyć. Tak się... Jest!
Kurczę.
Let's go. Dobra, jeszcze trzy do odrobienia, jeszcze trzy, więc nie, nie.
Nie, no tego się nie zrobisz.
Pewny jesteś?
No.
No, wszystko, wszystko w piłce nożnej się działo. Nie wiem, czy wiesz, ale Barcelona też kiedyś cztery jeden dostała, a później później się odkuli. O!
O!
Nie, czemu ja to dostałem? Czemu ja to mam? Czemu ja to miałem?
<laughs> Tak o!
Boże, jeszcze nie, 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 jeszcze, jeszcze, bo tutaj nie skończyliśmy.
dwa jeden. Do trzech wygranych. Co teraz?
A czekaj, a co to jest regular?
Coś?
Co, co to robi regular, jak się zmieni? Big goals, small goals. Co to jest small goals?
Nie no, chyba... Nie wiem.
Dobra, daj small goals, zobaczymy, co to jest. Albo daj, no daj, daj small, będzie ciekawie. I daj jakieś tam.
I co?
No to powolno może, to, to, dobra, to, to jest takie inne. Small, aha, że są małe bramki, widzisz?
Mhm.
To będzie się ciężej grało. To tutaj, kurde, może nie być kolorowo. Jezus, no ale to jest bez sensu już. To, nie, no to już się nie dało nic z tym zrobić. To już było takie... Takie bym powiedział, kurde. O.
<laughs>
Mnie denerwuje takie granie.
O!
O! Jest, dobra, dwa jeden.
No, dobra.
Liverpool odrabia jedną stratę. Teraz na spokojnie tylko wyczuć. Wyczuć i frajera dwa dwa, dobra, let's go. Już ci powiem, że tutaj zaczyna ci się palić grunt pod nogami. Leciutko. Ofen... Kurde.
Kurde, no te małe bramki to są przecież... O!
Nie, mam nogę w gipsie. Noga w gipsie. Ile to jest? Mogę tylko głową grać. A ile to trwa? No ale to jest bez sensu, ja mam nogę w gipsie na całą rundę już później, to już jest do końca, a coś mi nie strzeli gola, no. Dobra. Kurde. Dobrze, że nie gramy o kasę.
No. Szkoda właśnie.
Szkoda. O! Dobra, jednak jest, dobra, okej, let's go, let's go, let's go. Teraz zobaczymy, zobaczymy teraz, co się stanie, okej.
No nie, no te bramki, to, nie, to, że są małe, to jest właśnie słabizna fest.
To jest takie lekkie utrudnienie, że tutaj...
No i to jest...
Nie!
O kurde.
Nie no, ale to jak ty teraz to nie trafisz gola w ogóle, to nie wiem, co byś musiał zacząć. O! <laughs> Akurat.
No ale to jest, ale to jest, to jest bug tej gry właśnie, nie lubię go takiego.
cztery, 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 cztery i lecimy z tematem. Pyk górą.
Ja już się nawet nie wracam, bo już to już jest pewny gol. To, to już nie było co w ogóle, to już nie było co się wracać, bo to było pewne, że to po prostu... Że już na pewno dostanę tego, tego.
No i dlaczego tak się dzieje? Dlaczego mnie podrzuca?
Podskoczyłeś, podskoczyłeś.
Nie, nie podskoczyłem.
Musiałeś. O! Patrz! Patrz! Jeszcze jedna, dobra, gramy o kasę jednak, o tysiąc złotych.
Ta? <laughs> Jak ja wygrywam znowu dwa jeden.
No ale, że tak powiem, łatwo jest się odkuć. Patrz, jak widziałeś, jak przeleciałem nad tobą? Dobra, możemy zagrać teraz ostateczna, ostateczna o, o zwycięstwo.
Nie. No tak, teraz jest, to jest dwa dwa.
Ostateczna.
Dobra, wybieramy.
Jest ostateczne zwycięstwo. Tej nie było jeszcze.
Dobra.
Ale zmieniam normalne może bramki. A nie, są. Dobra. Nie, są małe. Małe ustawię znowu.
Trudno.
Dobra. Myślę, że... Jest, no. Łatwe rozpoczęcie meczu, że tak powiem. Totalny skill tutaj wleciał, że nie miałem...
Ta, totalny skill, ty chłopie stałeś na bramce.
E, tutaj ponownie totalny skill chyba zaraz tutaj będzie zapodowany. E, ofensywnie. Kurde, ale miałem ją.
No.
Miałem ją. Miałem ją już prawie, już ją prawie wyjąłem tę bramkę. Tylko... Dobra, jest. Kurde, jak?
Kurde.
Łatwo. Łatwo. Był w tym mój duży udział. Dobra, na czołówę cię robię. O kurde.
No nie, no te, te małe bramki są do kitu.
Pa, jak cię robię na czołówę. <laughs>
No i widzisz, i to jest ta, ja podskoczyłem. Ale nie podskoczyłem.
Let's go, let's go, trzy jeden, dobra.
Ta gra jest zepsuta na, na twoją korzyść.
Dobra, mam, mam, mam taktykę, mam taktykę na wygrane, na, na wygranie każdej rundy. Dobra, trzy dwa, spokojnie, jeszcze nie jest przegrany ten mecz. O! Ale bomba poleciała. <laughs>
No i to jest, ale to jest bez sensu. To jest bez sensu w tym momencie.
Dobra, gramy o tysiąc złotych. <laughs>
No nie, no to jest bez sensu, bo ta gra jest zbagowana na twoją korzyść.
Ale ty tak też byś mógł zrobić, tylko nie robisz. O! Siedzi! Kurde. Zejdź ze mnie, człowieku. Aaaa, <laughs> nie! Kurde! Mam nogę w gipsie znowu, no. Jezus, ale nie fart, ale to już taki ten... To się tak złożyło niefartownie. Ja mam dalej tą nogę! Czemu ja mam dalej tą nogę? Ej, no to jest bez sensu, ja mam dalej tą nogę złamaną. Co ja mogę teraz zrobić? Nic nie zrobię. <laughs> O!
No i widzisz, ale, ale w swojej, jakby u ciebie, no i to jest bez sensu. To z mojej strony jest zbagowane, z twojej strony nie.
Jak nie? O kurde. Jednak, jednak tutaj gonisz wynik, ale spokojnie, spokojnie, musimy tutaj się... Pyk.
Kurde, ale mam wrażenie, że jestem dobry w takiej gierce, to się okazuje, że nie do końca. Że jednak jest ktoś lepszy. No prawie lepszy, bo tutaj wynik mówi sam za siebie.
Lepszy, bo zaraz... O kurde.
Wynik mówi sam za siebie tutaj ewidentnie. Nie! Jest! Ej, co to było? Ej, co to było?
No to... Bramka ci się powiększyła.
No ale czemu mi się bramka powiększyła nagle?
Nie wiem.
Fajnie, fa, fa, fajna gierka, fajna, ej, to, to jest o, oszustwo. <laughs> O kurde. <laughs>
Aha, bo to dla mnie no ten gips.
Sześć, dobra, ostatecznie, ale teraz są te największe emocje. <laughs> Nie, tak, tak. Nie, o kurde. Co? Nie, no jaki bezsens.
<laughs>
Jaki bezsens.
Łatwo.
Nie, no dobra, kurde.
Łatwo.
No, jaki fart. Dobra, dobra, nie będę tego komentować, moi drodzy. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, koniecznie subskrybujcie nasze kanały, wpadajcie też do Tosta. No dzisiaj uznaję twoją wyższość, no gratuluję, no wygrałeś, był lepszy, tak, więc w, na, w rewanżu go zniszczę.
Byłem no.
Do zobaczenia, elo!